Która gra w interesie sądu.
7 stycznia 2016.
Rozumiesz? Tak wolno wariować, zemdlałem.
Kręcimy czwarty odcinek Ojcowie, co się z wami dzieje. Zobaczcie, dzisiaj jesteśmy u posła Pawła Skuteckiego, Kukiz 15. Jesteśmy w Bydgoszczy. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Zamiast pójść na sanki z naszymi dziećmi, to my dzisiaj prowadzimy rozmowę z Łukaszem. Łukasz, przedstaw nam się.
Witam, Łukasz Bryske. Prowadzę od 4 dni głodówkę pod Sądem Rejonowym w Bydgoszczy, walcząc o prawa mojego dziecka do miłości obojga rodziców.
Słuchaj, Łukasz, dlaczego musisz prowadzić głodówkę? Czy to jest jedyne rozwiązanie? Co ty uważasz? Dlaczego do tego doszło?
No słuchaj, wyczerpałem wszelkie środki prawne. Zwróciłem się do instytucji, która jest powołana do stania na straży dobra dziecka. 5 lat temu. Składam regularnie wnioski o to, żeby mógł skontaktować się z córką. Sąd wydaje kolejne postanowienia o kontaktach. Mam możliwość na papierze spotykania się z córką, moja mama również. Natomiast matka dziecka uniemożliwia mi kontakty od prawie 5 lat. Moje spotkania nie odbywają się od 20 miesięcy około. Mojej mamie jeszcze dłużej. Sąd nie robi nic praktycznie, podejmuje jakieś pozorne działania, wszczyna postępowania o ograniczenie władzy rodzicielskiej matce z urzędu, które toczy się już 2 lata, za utrudnianie kontaktów i od tamtego czasu, kiedy sąd wszczął takie postępowanie, ja straciłem kontakt z córką całkowicie. I sąd nadal sobie proceduje. I teraz będzie pewnie taka sytuacja, że sąd stwierdzi, że dziecko już zostało tak ode mnie odzwyczajone, no niestety już musi zostać przy matce. No i niestety sam sąd swoje postępowanie pewnie umorzy, które wszczął z urzędu ograniczenie władzy matce, tak? Gdybym ja utrudniał matce kontakt z dzieckiem, to pewnie by mnie zamknęli do świecia, aresztowali i pozbawili praw rodzicielskich i tak dalej.
Ale jak to by cię zamknęli? Za co?
Nie wiem za co, czy za to, że jestem ojcem, tak? No, w Polsce się zamyka ojców za to, że chcą być ojcami do własnych dzieci.
No dobrze, na przykład co by się stało, gdybyś zabrał córkę do siebie?
No zapewne oddział antyterrorystyczny wszedłby mi w środku nocy, zabrał dziecko, oddaliby dziecko matce.
Ale dlaczego matce?
No to dlaczego matce?
Matka jest lepsza jakoś? Nie wiem. Ładniejsza od ciebie? Dlaczego?
No jest.
To na pewno.
Lepiej potrafi się zająć dzieckiem?
Nie, zdecydowanie nie, no po prostu no,
Ile miało dziecko, jak zostało od ciebie zabrane?
1,5 roku mieszkaliśmy u siebie w domu, u mnie w domu, od urodzenia dziecka.
Czy co, 6,5 roku ma córka? Ile ma teraz?
No, 6 z kawałkiem. We wrześniu skończyła 6 zeszłego roku.
No dobrze, słuchaj, a płacisz alimenty? Bo to jest, słuchajcie, co się z wami dzieje? Ojcowie, temat powstał po mojej wizycie w telewizji. Padło pytanie, ojcowie, co się z wami dzieje? W sensie, dlaczego nie płacicie alimentów? Płacisz alimenty?
Płacę alimenty regularnie, nie mam ani złotówki zaległości alimentów.
Ale uważasz, że to jest najważniejsze dla córki?
No nie, no przede wszystkim to, że ja nie płacę alimentów, to córka nawet o tym nie wie, tak?
Że w sferze jej psychiki niepłacenie alimentów nie pozostawia żadnego śladu. Natomiast trauma, jaką ona przeżywa w związku z brakiem ojca w jej życiu, no to jest nieodwracalne mogą być skutki, tak, dla jej psychiki.
A słuchaj, ja czytałem w gazetach, że ty robiłeś już głodówkę, nie wiem, rok temu.
Nie.
Była taka w gazetach, że zamierzasz, tak?
Że zamierzam.
Czyli wtedy nie podjąłeś takiej decyzji, czyli teraz jest to po prostu decyzja, gdzieś minął ten czas, tak, że po roku zdecydowałeś się, że jednak tą głodówkę.
Nie, jeszcze wtedy nie.
A słuchaj, uważasz, że ta głodówka w ogóle cokolwiek zmieni? Nie będzie w przypadku, tak jak w przypadku Rumuna, nie wiem, czy kojarzycie sytuację, kiedy zamknęli Rumuna w Polsce, zrobił w akcie protestu głodówkę i umarł w więzieniu. Nie uważasz, że tak się może źle skończyć?
Nie mam pojęcia. Nie odpowiem na to pytanie. Poczekaj, sorry.
Słuchaj, Łukasz, bo może powinniśmy ci powiedzieć, że miło było cię poznać dzisiaj, po prostu poczekamy jeszcze tydzień i wiesz, tutaj jesteśmy u posła, poseł trochę wkurza nam Łukasza tutaj jakimś ciastem, także niedługo,
No, wzajemnie.
Ja chciałabym powiedzieć, że to jest bez różnicy, czy Łukasz umrze po tej głodówce, czy nie.
niedługo go wykończy. Asia, to usiądź tam, po prostu powiedz o tym, co myślisz.
Nie no, chciałabym tylko wtrącić, że tak naprawdę to nie ma różnicy, czy Łukasz przeżyje tą głodówkę, czy nie, bo i tak jego córka nie ma ojca. Jak nie ma, tak nie miała i jest półsierotą po prostu.
Dokładnie.
Osieroconą przez sądy. Jeżeli ojciec umrze, to przynajmniej sądy sobie po prostu umyją z tego rączki. I matka.
No dobrze, ale powiedzmy, słuchajcie, coś na ten temat, jak to w sądach w ogóle wyglądało, bo wszyscy pewnie myślą, słuchajcie, pewnie wszyscy myślicie, że idziemy do sądu, ale przecież mógł pan zgłosić do sądu jakąś skargę albo wniosek o ukaranie matki dziecka. Wniosłeś takie wnioski o ukaranie matki dziecka?
No, wniosłem około 200 takich wniosków, ponieważ matka mi uniemożliwiła kilkaset spotkań orzeczonych sądownie z dzieckiem. Pierwsze postępowanie toczyło się 26 miesięcy. W 2011 roku nie widziałem córki przez 10 miesięcy. Matka zniknęła jak kamfora, nie otwierała drzwi, przyjeżdżała policja, nikt nie wiedział, gdzie jest dziecko. No i matka nie zapłaciła z tego tytułu ani złotówki. Sąd umorzył postępowanie ze względu na fakt, iż zmieniło się w międzyczasie postanowienie o kontaktach i sąd uzasadnił, że nie można egzekwować postanowienia o kontaktach, które już jest nieprawomocne. Nie odebrano mi prawa do kontaktu z dzieckiem, wręcz rozszerzono kontakty, ale to była inna sygnatura akt. Tak? Potem nie widziałem córki w 2013 przez pół roku. Łaskawie sąd zagroził matce ukaraniem grzywny z kwotą 400 zł. Jak mi jeszcze raz nie wyda dziecka, to zapłaci 400 zł. Nagle dziecko zaczęło do mnie chodzić. Przez do około kwietnia 2014, kiedy sąd wszczął postępowanie właśnie o ograniczenie władzy z urzędu matce. No i znowu zaczęła się alienacja rodzicielska i od czasu jak to postępowanie zostało wszczęte, ja do dzisiaj nie mam Moje spotkania z córką się nie odbywają. Moja mama ma osobne postanowienie o kontaktach z wnuczką. Sąd wydał kolejne postanowienie tydzień temu, w Sylwestra, które już zostało złamane. Mama dziecka miała przywieźć córkę w poniedziałek na 16 w konkretne miejsce. Nie odezwała się, nie przyjechała. No i tak jest od 5 lat.
A Wigilia?
W Wigilię oczywiście nie miałem możliwości spotkania się z córką. W drugie święto wręczyłem tylko prezent córce, tylko i wyłącznie dlatego, że to był akurat piątek, nie dlatego, że to było święto, bo mam spotkania co piątek plus 2 weekendy. W żadne urodziny nie miałem kontaktu z córką, ani moja mama, w żaden dzień dziecka, dzień ojca, dzień dziadka, dzień babci, nigdy w żadne uroczystości.
Dobrze, a słuchaj, tak się zastanawiam, a policja? Może zwróciłeś się do policji, żeby ci pomogła w egzekucji tych kontaktów.
No policja nie może egzekwować kontaktów. Ja już teraz nie wzywam nawet policji, ponieważ...
Ale jak to nie może? Przecież Sebastiana, ostatnio słyszeliśmy, że Sebastiana policja wyciągnęła z samochodu z słupa szyby, czyli policja w sprawie ojca może, a w twojej sprawie nie może?
Nawet CBŚ.
No to sobie wyobraźcie, że ja w sierpniu poszedłem zgłosić porwanie dziecka i zaginięcie dziecka, ponieważ cały sierpień nie miałem żadnego kontaktu z matką z zeszłego roku.
Nie wiedziałeś, gdzie dziecko jest.
Nie wiedziałem, gdzie jest dziecko. Matka wyłączyła telefony i cała jej rodzina. Nie była w miejscu zamieszkania, nie było jej w miejscu pracy. Kurator nie mógł się skontaktować w żaden sposób z matką, bo matka ma nadzór kuratora ze względu na niewłaściwe wykonywanie władzy rodzicielskiej. Przepadła jak kamfora, nie usprawiedliwiała się, nie przyjeżdżała na kontakty. Chciałem zgłosić na Bydgoszcz Śródmieście uprowadzenie dziecka, czy też zaginięcie. No mnie po prostu wyśmiano. Nie przyjęto ode mnie zgłoszenia.
Trzeba było powiedzieć, że trzech zamaskowanych sprawców ci zabrało dziecko.
<laughs> Dokładnie. To.
Taka rada dla wszystkich zgłaszających na policję porwanie dziecka.
Kto jeszcze oprócz ciebie teraz prowadzi głodówkę? Słyszałem, że Sebastian, czy może jeszcze ktoś?
No tak, Sebastian Nadolski prowadzi głodówkę w areszcie. Postawiono mu zarzuty za porwanie własnego dziecka.
I pozbawienie wolności.
Tak, pewnie więcej zarzutów, pozbawienie wolności. Facet ze względu na to, że chciał chronić dziecko, zabrał dziecko matce, która alienowała go od miesięcy od syna, utrudniała mu kontakty wbrew postanowieniu sądu, ograniczając prawa dziecka. Z tego, co widziałem na filmach w internecie, stosowała przemoc wobec dziecka, biła dziecko, co dziecko trzyletnie spontanicznie się wypowiadało na ten temat. Wszyscy to widzieli. No i faceta zamknęli, zabrali mu dziecko i głoduje w areszcie.
Dobrze, jesteśmy w biurze posła. Słuchaj, co uważasz, że należałoby zmienić w polskim prawie? Bo już 5 lat walczysz, trochę pewnie to prawo postudiowałeś. Co należałoby zmienić?
No właśnie to jest temat rzeka. Przede wszystkim uważam, że zmiana prawa oczywiście jest konieczna, ale jednym zagadnieniem jest prawo, a drugim zagadnieniem jest mentalność sędziów. Co z tego, że my zmienimy prawo, jak sędziowie To są w większości przypadków jakieś sfrustrowane stare panny, które są po rozwodzie. Postrzegają ojca stereotypowo i zawsze zasłonią się klauzulą dobra dziecka. Nawet jeżeli nie wiadomo, jak zmienimy przepisy, to sąd zawsze znajdzie jakiś kruczek na ojca, bo ojciec krzywo czapkę dziecku założył 3 lata temu, należy mu ograniczyć prawa rodzicielskie. Więc należy przede wszystkim wprowadzić, zdjąć, zabrać sędziom immunitety, wprowadzić odpowiedzialność w sądach, szczególnie rodzinnych, za orzekanie wbrew przepisom. Tak? No i oczywiście zmienić całkowicie kodeks rodzinny, wprowadzić obligatoryjną opiekę naprzemienną i zrobić zapis w kodeksie karnym, iż alienacja rodzicielska i utrudnianie kontaktów dziecku z drugim rodzicem to jest po prostu zwyczajne przestępstwo. Tak?
Tak, bo sądowi się wydaje, że to sąd pozwala nam na kontakty z dzieckiem i tylko w takich przypadkach egzekwuje te kontakty.
Tak, tak.
Oczywiście nieudolnie, tak jak Łukasz opowiedział, bo co to jest za kara 1000 zł za półtora roku niewidzenia dziecka, gdzie niewidzenie dziecka no jakby nie da się przeliczyć na pieniądze, bo to jest bezcenna więź między dzieckiem a rodzicem.
Tak, to jest. Tak.
Tak naprawdę sąd powinien karać osoby, które uniemożliwiają kontakty z drugim rodzicem od razu, bez zasądzania kontaktów. Bo to nie sąd daje Łukaszowi prawo do kontaktów z jego córką, tylko to prawo jest mu przyrodzone, potwierdzone przez prawo w Konstytucji i w kodeksie rodzinnym.
Tak, tak.
Więc w momencie, kiedy ktoś takie prawo łamie, to od razu powinno mu dziecko być zabierane, bo to on jest sprawcą, prawda, łamiącym prawo i drugiego obywatela, i dziecka.
Tak.
Natomiast praktyka jest taka, że jeżeli ktoś w ten sposób postępuje, to on właśnie dziecko dostaje. Bezkarnie daje się mu stosować alienację rodzicielską.
Tak.
Przez ten czas, kiedy ten drugi pokrzywdzony rodzic walczy, dzieci są jeszcze nastawiane, potem boją się iść do ojca. Sąd argumentuje utratą więzi i tak naprawdę sąd sankcjonuje przestępstwo.
Tak, tak. Dokładnie. Ja może jeszcze opowiem taką anegdotę odnośnie postępowania, drugiego już postępowania o nakazanie zapłaty za utrudnianie kontaktów. Kiedy wniosłem 55 wniosków za uniemożliwienie kontaktów z moją córką, sąd wezwał na wniosek matki córkę sześcioletnią moją, która w listopadzie bodajże przyszła do sądu i była wysłuchiwana przez sędziego w pokoju, w gabinecie sędziego na okoliczność, czy dziecko chciało przez ostatnie 2 lata uczestniczyć w kontaktach z dzieckiem, z ojcem i z babcią, czy też nie. No i co mogło powiedzieć dziecko, które od 2 lat średnio widuje ojca i babcię, no, mieszka z matką, tak. Powiedziało, że tak, oczywiście, córka powiedziała sama, nie chciała uczestniczyć w tych spotkaniach. A dlaczego? A bo tata ją kiedyś za późno odwiózł do domu, a raz zabrał ją bez bucików z domu latem. To są powody, dla którego sędzia Powiedziała, że matka nie wydawała dziecka, kierując się wolą dziecka, które nie chciało iść do mnie na spotkanie, i anulowała jej większą część kary, ukarała kwotą z 25 tysięcy zeszła na kwotę 1600 zł za 4 spotkania, w których matka po prostu nie była w domu, tak? Nie otworzyła drzwi. Dziecko, miałem w postanowieniu również zapis, że mogę odbierać córkę z przedszkola. Matka godzinę wcześniej przychodziła i zabierała córkę, bądź tego dnia nie dawała do przedszkola. No, ale sędzia wie przecież lepiej, że dziecko nie chciało iść do taty, tak?
No ale to jest złe stosowanie prawa przez sądy, bo tak naprawdę sąd zapomniał, że kontakty rodzica z dzieckiem to jest prawo i obowiązek zarówno rodzica, jak i dziecka.
Tak.
I jakby tutaj sąd powinien w tym momencie ukarać matkę, że tak źle wychowuje swoją córkę, że ona się nie chce spotykać z ojcem.
Dokładnie.
Słuchaj, słyszałem a propos tego dowcipu z psem, może to opowiesz, bo zmienimy trochę, żeby tutaj, słuchajcie, nie zanudzić was tam.
O nie, nie. Nie, tak. Nie będę się na ten temat wypowiadał.
Powiedz, bo to jest bardzo ciekawe. Słuchajcie, Łukasz uprowadził swojego własnego psa, za co spędził ile w areszcie?
48 godzin.
48 godzin za to, że uprowadził swojego psa. No co się z tym psem dalej stało?
Nie uprowadziłem, tylko odzyskałem. Moja była partnerka zabrała mi mojego psa, którego wziąłem dla mojej córki jako prezent od szczeniaka. Wyprowadzając się, zabrała mi psa, mojego własnego, który był zaczipowany, był zarejestrowany na moje imię i nazwisko. Ja tego psa jej odebrałem, z ulicy zabrałem. Na drugi dzień przyszła do mnie policja, zakuli mnie w kajdanki, wyprowadzili z domu, zabrali na izbę zatrzymanych. Spędziłem tam 48 godzin, postawiono mi zarzuty kradzieży psa, do 5 lat pozbawienia wolności. Dostałem dozór policji na 6 miesięcy. 2 razy w tygodniu musiałem się stawiać na komisariat, czy aby nie ucieknę za granicę, tak?
To ty jesteś strasznym przestępcą po prostu.
Ojej, to jak Bin Laden, tak.
Jak zabrałeś własnego psa, to jest przerażające według mnie.
No, terrorystą jestem, przynajmniej.
Ale słuchaj, co z tym psem się stało?
Ukradł psa.
Słyszałem, że ten pies wrócił do ciebie.
Tak, zwróciłem się do sądu cywilnego, założyłem sprawę o zwrot mojego psa i sąd oczywiście w postępowaniu cywilnym wygrałem psa i sąd nakazał natychmiastowy zwrot mojego psa. Oczywiście była partnerka się odwołała, ale sąd okręgowy oddalił jej apelację i pies jest dzisiaj u mnie. Oczywiście tak, szkoda, że nie powołano biegłych na okoliczność więzi psa.
Szkoda, że psa nie zapytali. <laughs>
Szkoda, że teraz alimentów na psa mi nie płaci była partnerka. Może byśmy powołali RODK psie, jakichś psychologów i tak dalej.
Sprawdzilibyśmy konflikt lojalnościowy, z kim pies jest bardziej związany i tak dalej. No w każdym razie przykład taki. Odzyskałem psa, przez 1,5 roku go nie widziałem. W momencie, kiedy psa odzyskałem, umożliwiałem spotkania z psem. Wprowadziliśmy opiekę naprzemienną. <laughs> To jest śmieszne. Nad psem, ale oczywiście
Ale zobaczcie, opieka naprzemienna nad psem jest możliwa, okazuje się.
jest możliwe. Ale w momencie, kiedy...
Można też aresztować człowieka za to, że, słuchajcie, zabrał swojego psa.
Zabrał swojego psa.
Można aresztować człowieka za to, że zabrał swojego własnego syna, ale w momencie, kiedy robi to matka, to nie, to wszystko jest okej.
Tak.
Jak zabrała psa, wszystko jest okej.
Ale umorzyli sprawę karną przeciwko tobie, tą za kradzież psa, ale dopiero po wyroku sądu cywilnego, tak?
Oczywiście, że umorzyli. Jeszcze... Nie, w trakcie.
Mhm.
Przecież prokurator napisał, że w uzasadnieniu to raz, a prokurator napisał, że postępowanie zainicjowała moja była partnerka po to, żeby dokuczyć podejrzanemu.
Że udowodniłeś, że to twój pies, tak?
Tam jest cytat, normalnie jak byk. Oczywiście umorzono wszelkie fałszywe zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa i tak dalej. W ogóle policja...
Czyli może jak Sebastian udowodni, że Fabian jest jego synem, to też umorzą.
Aha! Czekajcie, jeszcze dopowiem a propos tego. Policja przyszła z nakazem wydania psa i ja psa schowałem u matki. Policja pojechała do mojej mamy, się dobijała do drzwi, moja mama nie chciała ich wpuścić. Mieli nakaz wydania psa rasy Amstaff, mimo że to był kundel, co celowo <laughs> zostało zrobione, ponieważ kundlem by się nikt nie zainteresował. Amstaff jest powyżej tam 400 zł, pewnie jest to przestępstwo, tak? Mojej mamie postawiono...
Czyli kundla można ukraść.
Tak, moja mama powiedziała, że nie wyda mojego psa, bo to jest mój pies. Mojej mamie postawili zarzut utrudniania śledztwa. Sobie wyobrażacie? Oczywiście umorzyli, no ale taki zarzut jej postawili. Przecież to jest niewiarygodne.
Do czego się używa naszych podatków, tak? I służb, <laughs> za które płacimy.
Tak.
Słuchajcie, jeszcze jeden problem. To jest taki tak naprawdę, gdzie się zażalić na te działania sądu? Do sądu. Na działania sądu. I w ten sposób sąd dzięki temu, co narobił, ma dalej pracę przez to, że tutaj nie mieszczę się w kadrze, no ale trudno. Słuchajcie, widzicie po prostu, w jakiej paranoi żyjemy. Gdziekolwiek nie pojedziemy, czy jesteśmy w Warszawie, czy jesteśmy w Bydgoszczy, czy jesteśmy w Poznaniu, to po prostu jest jakaś, dochodzi jakiejś paranoi. Po prostu już nawet nie chodzi o tego psa, tylko chodzi o nasze dzieci.
Tak.
Tu po prostu zamiast teraz, tak jak widzieliście przed chwilą Bydgoszcz, zaraz jeszcze tą kamerę pokażę wam po prostu, jak tutaj jest fajnie, bo tyle walczyliśmy o ten śnieg. Słuchajcie, zobaczcie, jak jest naprawdę ładnie. Tutaj jest nawet górka. W dzieciństwie zjeżdżało się zawsze z takich górek z dzieciakami i po prostu się wychodziło, tata weź sanki, ja chcę pozjeżdżać. To nagle się okazuje, że z własnymi dziećmi nie możemy po prostu wyjść. I my będziemy tkwili w tej paranoi, jeżeli po prostu tego prawa nie zmienimy. Także prośba do was, żebyście poszli tak jak my teraz do kancelarii poselskiej. My czekamy do godziny 18 na posła. Będziemy siedzieć w Bydgoszczy, żeby spotkać się z posłem i wy macie robić to samo.